Manko!
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym openingu.
Zdrapek.
A dzisiaj mm, zdrapki mega pensja od Klepowisko. Dziękujemy bardzo. I to pierwszy.
Ale to by pasowało wygrać. Ja ciebie. Główna wygrana jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy, ale przez pięć lat pięć tysięcy na łapę miesięcznie.
Złoty. Miesięcznie.
Właśnie ciekawe, czy na łapę, czy to jest brutto. A nieważne.
Zapewne...
Wygramy, będziemy się martwić.
Yy, pewnie z tego pięć tysięcy by było jakieś dwa tysiące.
<laughs> No ale to tak, taką wygraną ja bym chciał.
Dokładnie. A więc kto zaczyna pierwszą drapać? <laughs> Nie no, nie no, to było głupie. Jest! Aha! <laughs> Chciałem dalej grać, bo z przyzwyczajenia. Gdzie to jest? Nie wiem, pierwszy raz tą drapkę mam.
dwanaście to chyba. No wejdź no.
No czemu, ale, ale, ale. O Jezu.
czterdzieści dziewięć, trzydzieści jeden,
O, do, jeszcze dwadzieścia ileś. Ty, no da, szanse są, bo mam z każdych... Dobra, to jedziemy.
osiemnaście. Nie ma. dwadzieścia dziewięć. Nie ma.
Nie ma.
czterdzieści siedem. Nie ma. zero dziewięć. Nie ma. I dwadzieścia cztery również nie ma.
Mm, dwadzieścia.
dwadzieścia trzy. Nie ma.
dwadzieścia jeden.
zero trzy. Nie ma. jedenaście nie ma, czterdzieści osiem nie ma i trzydzieści dwa nie ma.
Ja, trzydzieści jeden.
Ale blisko wszystko było. dwadzieścia dwa nie ma. czterdzieści cztery nie ma. Trzynastki też nie ma. Czternastki też nie ma i czterdzieści trzy również nie ma.
No bez przesadyzmu.
O ja.
Po, poproszę jakąś wygraną.
dziewiętnaście. czterdzieści jeden.
Y, y, y.
No nie ma. czterdzieści pięć.
U.
Mega pensja.
My. My. Znacz dwa razy napis mega pensja na polu swojej liczby i wygraj główną wygraną.
No to...
Eee, główna wygrana to jest to!
No tak, ale jeszcze raz.
<laughs> To jakby tutaj było? <laughs>
No dobra, mamy pięćdziesiąt procent wygranej.
No dobra, i tak to jest wygrana.
Ale byś się zdziwił, co?
No ja. No bez przesady, jakbym wygrał to.
Ja ciebie, ale to jest ćwierć miliona. No dobra, dobra.
Mega pensja.
siedemnaście. Tu było, tak? Mega pensja.
No.
<laughs> cztery.
czterdzieści siedem! Masz, nie ma.
Aha, czterdzieści siedem.
siedemnaście też nie ma. czterdzieści też nie ma. osiem, dwadzieścia osiem też nie ma. Ja miałem chyba osiem. czterdzieści, trzydzieści cztery też nie ma.
pięćdziesiąt tysięcy. dziewięć nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma.
Nie ma.
dwadzieścia siedem? dwadzieścia trzy nie ma.
Trzy.
siedemnaście, trzynaście.
Też miałeś trzynastka, też nie było.
Eee! Odwrócona.
Aha.
<laughs> jedenaście.
Jasny gwint, wegin, nie ten. Bo już myślałem, że coś przegapiłem.
dziewiętnaście. Ej, ej, to nie wiadomo, co to jest.
No wiadomo na pewno. To jest osiemnaście, a tu mamy trzydzieści dziewięć.
<laughs> trzydzieści dziewięć. Nie ma. sześć nie ma. osiemnaście. Jest! pięćdziesiąt! Ło! Największa wygrana!
Padł rekord!
<laughs> Piąteczka razy dwa!
pięćdziesiąt złotych! No to ja rozumiem.
Ja pierdykam!
Ja... Dobra, później sobie...
Dwie mega pensje jeszcze! <laughs>
<clears throat> Dobra, i jeszcze nie koniec, bo jeszcze tu troszkę mi zostało.
To nie koniec, no. czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć, niestety. Kurde, ale to pięćdziesiąt ja nie mogę się napatrzeć.
Ty no jak pięćdziesiąt jak byk, nie? Ja też.
<laughs> Klepowisko!
Ja pier...
Ale dzięki.
Mogłeś sam zdrapać.
Dobra, jedziemy dalej.
<laughs>
Co tu?
Wow! Jeszcze jedna, a jeszcze tata ma cztery pola. Jakbyś miał mega pensję. <laughs>
O kurcze. Zacznę od drugiej strony.
Ej! Jezus! Już nie widziałem tego. Siedem.
Siedem. Nie mam siedem.
Ja pierdykam.
Kurde, normalnie, bo już mnie ten y, zaczyna...
Nosić.
dwadzieścia pięć.
Nie ma. dwadzieścia cztery nie ma.
No i ostatnia szansa.
Ciężko. O ja, dwa, jeden.
No niestety.
Ty no pięćdziesiąt złotych.
Ale pięćdziesiąt złotych mamy. Jest!
Brawo, jeszcze raz piąta. Dobra.
Subik, łapka i komentarz bardzo mile widziane. Dziękujemy jeszcze raz, Klepowisko.
Rekord, rekord pobity. Kiedyś było czterdzieści, teraz jest pięćdziesiąt i teraz będziemy cisnęli dalej, żeby pobić ten rekord. A w następnym będzie milion w gigacashu. <laughs> I tego już chyba nie da się pobić, bo to jest największa wygrana. <laughs>
Ale kurde, ta mega pensja <clears throat> to jest fajna sprawa.
Ja, no.
Ja pierdykam.
Przez pięć lat! To jest niesamowite. Dobra! Subik!
Było.
No to papa.
<laughs>